Siemaneczko, ja jestem Lucek, zapraszam was na kolejny odcinek z SnowRunner. Zachęcam was do zostawienia łapy w górę oraz subskrypcji i ruszamy na kolejne podboje. Mm, w międzyczasie przetransportowałem sobie tutaj do kamieniołomu e, bardzo fajny pojazd do kolejnego zwiedzania następnych obszarów po kamieniołomie, tam gdzie pojedziemy sobie dalej. Ale póki co musimy jeszcze tutaj zbadać dwie wieże, no i musimy zbadać resztki terenu. I też w międzyczasie badałem sobie zalane tereny, sprawdzałem, co tam jest w tych ukrytych obszarach i okazało się, że w jednym miejscu jest zatopiona ciężarówka, jakiś woron. Także będę miał chyba ciężarówkę z Afriko, chyba że to jest związane z jakimś zadaniem i będę musiał ją dostarczy, dostarczyć gdzieś i naprawić, zatankować i tak dalej. Mam nadzieję, że nie i że będę mógł ją sobie przywłaszczyć. A teraz zbliżamy się już do kolejnej wieży obserwacyjnej i e, mamy też modyfikacje do zebrania, no i musimy jeszcze, jeszcze tutaj te tereny zeskanować wszystkie, nie? To na pewno trzeba zrobić, bo ja nie chcę przegapić żadnej modyfikacji, która jest gdzieś tutaj poukrywana. Wszystkie musimy zebrać, absolutnie tak. No ale póki co musimy sobie z X-em wspiąć się pod górkę i dokończyć dzieła. Zostały nam na kamieniołomie dwie wieże do ogarnięcia. No i jeszcze zostały nam całe dwa obszary do zbadania, więc naprawdę dużo tutaj jest um, takiego skautowania typowego, no nie? Co mi się bardzo podoba, bo strasznie się za tym stęskniłem, wiesz. Zawsze sobie robię to na początku, dobrze wyskautować teren, żeby wiedzieć i dobrze zaplanować sobie następne zadania. To naprawdę ułatwia życie, dzięki czemu na jednym terenie robię na <laughs> przykład trzydzieści odcinków, a nie sześćdziesiąt. Tak. No i teraz, i teraz tak, mamy tutaj wieżę. Zobaczmy, co tutaj się dookoła kryje. Mam nadzieję, że kolejna modyfikacja. Okej. Ach. Wspaniale. Dobra. Uła, co nam się tu... Mamy kolejną bramę. Mamy przy... sklep z przyczepami, jakąś dużą przyczepę tutaj od razu do sprzedania. <laughs> Tutaj mamy płaską zwiadowczą, okej. No i została nam ostatnia wieża bliżej kamieniołomu. A potem przesiadam się do, mm, do naszego burlaka i jedziemy na koniec mapy zbadać tamtą resztkę już tym naszym skanerem terenu, że tak powiem. Ale tutaj y, to centrum, nie wiem, czy to jest centrum serwisowe, czy to po prostu jakiś taki punkt, gdzie możemy sobie zajechać i kupić przyczepę, naczepę.
Um, I tutaj sobie wjedziemy po te, bo po niektóre modyfikacje zostawiłem, bo tam bardziej burlak się spisze. Nie chciałem tam z X-em się wbijać. E, tu widzę, że jeszcze jakieś domki są, okej. Ha, i są takie zacienione, nie? Mhm, są chyba poza obszarem tego, tej wieży obserwacyjnej. No dobra, ja sobie wyznaczam cel podróży. Eee, o kurde. Coś mam takie przeczucie, że do tej wieży będziemy musieli z innej strony zajeżdżać. O! A co to tu jest? Patrz. A, <laughs> okej. Tutaj jeszcze coś jest, zobacz. No, ciekawe. No dobra, na razie chyba sobie pojadę tak, jak sobie wyznaczyłem drogę teraz. I musimy zjechać z tej potężnej góry. Mam czterdzieści dwa litry paliwa w zbiorniku, ale spokojnie, na plecach mam jeszcze jakieś siedemset coś, także możemy gnać. O, przed nami jakiś gruby teren, znaczy woda. I tu chyba po prawej stronie byśmy mieli tą modyfikację, nie? No, wolałbym tam... Znaczy Z X by myślę, że sobie poradził, ale chcę sprawdzić też tego burlaka. Myślę, że on tam będzie sprawniejszy, bo na błocie nie będzie nas tak rzucać lewo-prawo, nie? Burlak jest... No gorzej sobie radzi właśnie na kamieniach, na jakichś takich nierównościach twardszych. Za to w błocie powinien być fantastyczny. No tutaj też mamy te kapciory szerokie. Specjalnie takie wziąłem właśnie na te tereny, bo tutaj mamy do dyspozycji też te e, takie węższe, ale z tego nowego pakietu i sprawdzałem na błocie i mm, mm. Na samym błocie gorzej. Jeśli chodzi o jazdę po asfalcie, chyba trochę lepiej sobie radzą. Mimo że mają tam w statystykach lepszą przyczepność na błocie chyba nawet niż te, albo podobną. To nie mają podejścia. Tutaj jednak szerokość robi robotę. Dobra, musimy się zatankować. Na szczęście nie ma z tym żadnego problemu. Zobaczcie, ile mam zielonego złota na plecach. Jedziemy dalej. Tutaj widzę, że odkryła się jakaś droga. O, a co to tu jest? Tu jest jakaś wydupczona w kosmos ciężarówka. Pytanie, czy ja dam radę tu wjechać po tych kamieniach? O kurde. Nie wiem, z której strony byśmy mogli uderzyć, ale jest to wyzwanie, które chcę podjąć, więc robimy to. Myślę, że powinno się nam udać. Ciężarówkę mam niewielką, więc powinna się gdzieś tu jakoś przyci- przecisnąć, nie? Między drzewami myślę, że nie będzie problemu. O, fajnie. <laughs> Idealnie. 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 Nie będzie żadnego problemu. Dobra, weźmy sobie blokadę.
Okej, i teraz gdzieś tu musimy się wbić. Szukamy takiej przerwy między tymi skałami. Tu nie wejdziemy. Mhm, tam jest coś grubego, kurde. I to chyba jest ciężarówka, której jeszcze, którą jeszcze nigdy nie jeździłem, bo tak poznaję po, że tak powiem, miniaturce. Mhm. No, moi drodzy. Coś, coś chyba będzie. O, żeż ty... Ej, ja nie mam tej ciężarówki jeszcze. Mam nadzieję, że będę mógł ją sobie po prostu odebrać. Że nie będę musiał jej naprawiać i gdzieś tam dostarczać, tylko że to już będzie moja ciężarówka. O, ale by był sztos. Dobra, wygląda na to, że sobie normalnie wjedziemy tu. Ty, ja nie mam tego pojazdu. Nie poznaję tej kabiny. Wow. Dzień dobry. O, cześć! I co, ja mogę sobie to zgarnąć? Nie, to chyba będzie związane z zadaniem, ale na tych y, początkowych mapkach w SnowRunnerze, jak się robiło jakieś zadanie z daną ciężarówką, to często się ją dostawało w prezencie albo po prostu odblokowywało, nie? Wow, dzień dobry. Ach, jak ty się nazywasz? Dan, tak? Ile masz kółek? Odpowiednią ilość, okej. <laughs> Haha, przepiękny jest. E, mogę do niego wyciągarkę już teraz podłączyć, ale coś czuję, że to będzie związane, że, że to zadanie będzie jakieś takie poboczne czy coś. Mogę się do niego przesiąść w ogóle? Nie. Nie ma paliwa, więc możemy go w sumie już zatankować, prawda? Nie możemy. Ła, szkoda, bo teraz mam cysternę, to pasowałoby, nie? Żeby tu paliwo zrzucić. trzysta pięćdziesiąt litrów, no kurde, idealnie by było się zrzucić, przecież cysterną jeżdżę. Ech. Jeszcze, jeszcze do ciebie wrócę. Jeszcze się zobaczymy później. <laughs> Ale się cieszę, kurde. Wiecie, jak ja... Ach, mówiłem wam, nie? Ale bardzo chciałem ten Taymyr tutaj zwiedzić. Tu są najlepsze ciężarówki przecież. Potem jeszcze są fajne, ale... Taymyr to Taymyr. Dobra, muszę sobie tutaj trasę wyznaczyć. Fajnie, żebym pojechał. Bo mogłem jechać tutaj dookoła, nie? To bym miał taką pewną drogę, a tu od razu ciężaróweczka, dupeczka. Fajnie, podoba mi się. Okej, nie będziemy chyba cisnąć przez las, bo zajmie nam to więcej czasu niż jazda dookoła. I za chwilę będziemy przy wieży obserwacji. Chociaż tak patrzę, że... Nie, możemy spróbować. Gdyby to był jakiś kolob, to inna sprawa, ale my mamy przecież małą, zwinną ciężaróweczkę.
Więc możemy tu na spokojnie, kurczoki. I już jesteśmy na miejscu. Bardzo fajnie. Tak się zdarza właśnie, że te lasy są takie mm, rzadsze tutaj, nie? A takie te niebo różowe jest, to wygląda, jakby było radioaktywne <laughs> trochę. Odblokowaliśmy modyfikację, lokalizację modyfikacji. Jest blisko. Okej. I terenowiec. Czy to będzie kolejna ciężarówka? Tak, ej, tu jest jakaś kolejna ciężarówka, zaraz się zesram. <laughs> Uuu. Ja cię pierniczę, tutaj jest jeszcze modyfikacja, którą pominąłem w ogóle. A, i tutaj sobie przyjechałem, pokażę wam. Taki zestawik sobie tutaj ogarnąłem. Przy, Loadster przyprowadził tego Herkulesa. <laughs> No. I tym pojadę sobie zestawem na następny obszar i będziemy badać. Także nie cały czas to samo, ale też coś innego. I patrzcie, jak to genialnie, idealnie pasuje na tą przyczepkę. Ten z tyłu, kurde, fajnie. Mm, bardzo dobrze, bardzo dobrze. E, Okej, to chodźmy jeszcze po, ten, po tą modyfikację tutaj, bo jesteśmy na blisko. I Zixa możemy chyba zostawić gdzieś tutaj przy wyjeździe, bo nie wiem, co nas czeka dalej, czy tam będzie stacja, czy nie będzie stacja paliwowa na następnym obszarze, więc na wszelki wypadek gdzieś go tutaj bliżej zostawmy i zaraz przełączamy się na Burlaka. Zobaczymy, co on będzie, co on nam tutaj zrobi i czy my tutaj sobie... Tak. I gaz. <laughs> Elegancko. Dobra. Tu jeszcze mamy dwie półki skalne. Zajebiście. Zix to Zix. Trochę go tam uszkodziłem, zawieszenie zwłaszcza. Ale spisuje się chłop. I co my tu będziemy mieli? Yy, zawieszenie specjalne, dostrojone, tak? Dobrze, myśl, dobrze myślę? Zawieszenie doskonale sprawdza się w trudnym terenie i na paskudnych drogach wiejskich. Pokaż listę pojazdów. Tuz, okej, tego pojazdu nawet jeszcze nie odblokowałem, więc to jest jakieś chyba specjalne zawieszenie tylko do tego samochodu. Hmm, ciekawe. Mhm. Sprawdzimy to oczywiście, chociaż mm, zawieszenie takie modyfikowalne mm, to już mamy w wielu ciężarówkach, nie? I na przykład teraz robię sobie transporty w Western Starze, co wam kiedyś mówiłem. I nie wiem, po co są te kółka odstające, nie? Po bokach, które się tam opuszcza. One nie mają żadnego napędu ani nic, mają jakąś tam amortyzację, tak, obracają się. I tak myślę, no po cholerę. I teraz odkryłem, jak właśnie zacząłem robić transporty drzewa, bo tam trzeba było sześć kłód prze, przetransportować, nie? Zrobimy sobie jeden taki transport wspólnie, bo jeszcze mi została tylko jedna dostawa. Ale chodzi o to, że podczas jazdy, o na przykład jak, wow, <laughs> jak wpadamy w taki rów, Jak tutaj są takie mocne przechylenia, nie? No to wtedy ten Western Star, jak mamy opuszczone koła, jest dużo bardziej stabilny. Ja mam wrażenie, że te koła nawet tak opuszczają się mocniej w dół, żeby stabilizować całą ciężarówkę. Więc spoko. Okej, wyłączamy tutaj. Tak patrzę, to miejsce ty, tutaj jest, nie? Takie podejrzane. Czy nie ma tu jakiejś znajdźki? Patrz, tutaj jest jakiś... Co to jest? Hmm, ciekawe. W sumie Loadsterem bym mógł tam po modyfikację dojechać. A to zaraz to ogarniemy. Dobra, jedziemy dalej. I wjeżdżamy sobie do tego centrum serwisu. A to chyba jakaś... Jakiś tartak jest albo coś takiego, nie? Aha, tak to wygląda. Stąd będziemy pewnie jakieś kłody brać albo coś. No zobaczymy jeszcze. Póki co jedziemy sobie ze skanerem terenu, z radarem i jeszcze musimy zgarnąć z bagien część, taką modyfikację. Ale zaraz do tego dojdziemy, bo już jesteśmy na blisko. Najważniejsze jest, żeby zrobić te skany dokładnie, bo ja czuję, że tam jeszcze coś może być poukrywane na skraju mapy. Pamiętam, że na Alasce właśnie miałem taki zacieniony gdzieś teren i potem patrzę, kurczę, części do Hammera są. I też, i też tak niby odkryłem wszystko, a jednak nie do końca. Warto to dobrze przebadać. O, tu jeszcze nie byłem. No, zobaczymy, jak przez to będzie jechał. O, widzicie, taki twardy strasznie jest, co? Właśnie, szkoda, że w SnowRunnerze nie ma tej możliwości upuszczania mm, ciśnienia z kół, nie? Dopiero będzie w Expeditions. A tutaj by pasowało, bo zobaczcie, jest normalnie mm, do takie do sterowania do tych wentylków, prawda? I tu byśmy mogli sobie tego ciśnienia opuścić i on przez te belki by jechał sobie, wiesz, idealnie, nie? Ech, no trudno, jest jak jest. Mam nadzieję, że SnowRunner będzie rozwijany niezależnie od Expeditions. Wiesz, dodatkowo. Byłoby naprawdę zajebiście. Ech, mam ta- trzymam kciuki, trzymam kciuki. Okej, musimy podjechać kawałek dalej. Myślę, że gdzieś w to miejsce i uderzyć po tą modyfikację, więc tutaj zostawię sobie na skrzyżowaniu nasz radar. No i teraz robimy ultimate test e, e, Burlaka. Zobaczymy, jak sobie poradzi na bagnie. Powinien być zjawiskowy. Tutaj to powinien być jego teren. Okej. I wbijam na wprost. Nawet czy tam nie patrzę, czy tam lewo, prawo, czy coś tam. Ej, całkiem twarde podłoże jest chyba.
Dobra, pojechał bez problemu. I co my tutaj mamy? Nieco bardziej nowoczesny model silnika oferujący imponującą moc z poprawką na jego wiek. Okej. Przyspieszenie i trwałość przy wyższym zużyciu paliwa. Imponująca moc. Tatra, krokodyl, okej. Ja do krokodyla chyba mam już najlepsze części, ale do Bandita nie mam. I do Zixa. Czy to jest ten Zix, którym odkrywałem teraz świat? Tych Zixów, kurczę, nie mam jeszcze. To jest właściwie... Tak, to był ten. Okej, do niego odblokowałem nowy silnik, ale właśnie do niego chyba mam też najmocniejszy. Nie wiem, on tam się pojawił, on tam się pojawił w Ontario i na Ontario były, była jedna część do niego, modyfikacja i właśnie to był ten najmocniejszy silnik. Na Ontario on był, tak. Ontario? Ontario, tam gdzie były spalone lasy. On tam był bardzo wysoko w górach. No coś tam te opony się uginają, ale no za słabo mimo wszystko, nie? No i panie Burlaku, wjeżdżamy w najgorsze błota. Nie jedziemy sobie na poboczach, nie łapiemy trawy, tylko najgorsze błoto. Zobaczymy, czy sobie poradzisz. A boksuje kołami, nie? Ale to dlatego, że mamy wysokie biegi. Możemy sobie zrzucić na niskie. I blokadę. O, nie, nie linkę, blokadę. No i zjawiskowo, nie? Trzeba przyznać. Powoli, ale stabilniej do celu. Także możemy spokojnie chyba w te... Jeszcze przetestuję go na tych najgorszych błotach. Najgorzej jest w miejscu, gdzie wiesz, buja na boki, to on wtedy jest taki <laughs> trochę bezużyteczny mimo wszystko, nie? Ale tak, tutaj jest takie całkiem mocne to błoto, trzeba przyznać i no, radzi sobie fajnie. Przypominam wam, ten samochód został dodany do gry, jak jeszcze Taimiru, inaczej, jak ten samochód został niedawno dodany, nie? W stosunku do Taimiru. Taymyr został dodany dwa lata temu do gry, a ten samochód w zeszłym roku, czyli w dwudziestym trzecim. Także no, ta mapa nie była projektowana z myślą o tym samochodzie, nie? Mimo wszystko on nie jest jakiś totalnie O P, bo łatwo go wywrócić, ale na błocie spisuje się doskonale. No, za szybki to on też nie jest w sumie, nie? A my powoli dojeżdżamy do naszego celu i robimy chyba pierwszy skan. Znaczy w sumie któryś tam z kolei, ale pierwszy tutaj, który mi zależy, żeby zrobić. Bo tutaj też będziemy wyjeżdżać sobie na dru-, O, ciągnik? O, o dobra, ja, ja chcę tu wjechać. Zobaczmy. Mogę podczepić do niego linkę? Moment, pokaż. Eee, Nie, on tutaj po prostu jest taką ozdobą chyba. Może będzie można go później wy, wy, wyłowić. Wiesz co? Nie mam pojęcia, ale chyba to nie jest pojazd, którym będziemy mogli się normalnie poruszać. Okej, to będzie ultimate test dla Burlaka. Bo tu jest naprawdę fest już. Zobaczcie, jaki podjazd mamy tutaj. Wow. Okej. Okej, to jest błotny potwór. Ej, która ciężarówka by tak zrobiła? No chyba ten kąt natarcia jest nie do przebicia. Zresztą jest to pojazd zwiadowczy, nie? On mi mocno przypomina Sherpa, tylko że Sherp jest sporo mniejszy. No i może pływać po wodzie, bo ma w sumie, no, jest mniejszy, nie? Koła mogą być nawet i tego samego rozmiaru, ale... No dobra, dojechaliśmy do celu i robimy sobie pierwszy skan. Tutaj widzę, że jakieś kłody są powalone na tym, na drodze. Mhm. Ciekawe, czy będzie trzeba je usunąć. O, to grubo tutaj powalone jest. Nieźle. Dobra, robimy skan. Aktywujemy radar. Okej. No i zobacz, no nic nas tutaj nie zaskoczyło, nie? Nie ma żadnej modyfikacji ani, ani nic, ale mogę spać z spokojną głową. Jeśli wy nie chcecie sobie odkrywać w ten sposób terenu, to możecie użyć um, stronki maprunner kropka info i tam będziecie mieli lokalizację wszystkich znajdziek, modyfikacji i tego wszystkiego. Ja sobie robię tak, że tak powiem, w starym stylu, bo mi sprawia to ogromną frajdę, jak sobie coś odkryję, jak sobie coś znajdę i chcę to robić, wiesz, bez używania jakiejś tam ściągawki. Ale jak nie chcecie tego robić w ten sposób, to możecie tam użyć i po prostu jechać prosto do modyfikacji. Tak? Moi drodzy, bardzo wam dziękuję, że byliście na tym odcineczku. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Do zobaczenia na następnym. Trzymajcie się. Na razie. Hejas.